Hej, cześć, witajcie, z tej strony AmoGaming i witam was w kolejnym odcinku na moim kanale, jest ze mną Piti.
Siema.
I w końcu wbił trzydziesty level. <laughs> Musiałeś. I to jest kolejny odcinek z Fishing Simulator.
To było przez przypadek. Znaczy, kurde, nie mogę wejść.
Ostatni odcinek był bardzo ciekawy.
O, jestem.
Trochę się tam podziało z orkami. Tak wygląda mój ekwipunek na sprzedaż.
Ostatni kanał.
Takiego malutkiego suma. Takiego bardzo małego. Albo takiego huge'a, który jest mniejszy od tego suma. Płyniemy w drugą stronę. Jest tu huge jeszcze. Nie wiem, z jakieś trzydzieści tysięcy za to dostanę. Mamy jeszcze po kluczu z orek.
<clears throat>
Są jeszcze niebieskie orki z mitycznego statku. To jest huge.
Tak.
Dobra, ale ja mam zielonego.
No i dobra, a ja zwykłego. I no, jest fajny.
Mm, no i tyle, i tyle.
I ciemny, brązowy. A twój jest zielony, jasny.
Tak?
Tak. I mój ma... Dobra. I dobra. Dobra, mam tarczę. Nie zrobisz mi nic, mam tarczę. <laughs>
<laughs> Ja ci nic nie zrobię?
Mam tarczę, nie zrobisz mi nic. Nie zrobi... Mam tarczę, nie zrobisz mi nic.
Przedostał się do ciebie.
O ty! Jest dobrze. Czekaj. Czekaj, czekaj, wezmę miecz wtedy.
Gryzie cię po uszach. Ja wiem, co ty weźmiesz.
Walka na miecze. Czek, ale to małe jest, bo ty masz huge'a. Tam tego large'a.
Nie mam huge'a.
Dobra, płyń.
Możemy bić się na miecze.
<laughs>
Widzisz te włosy?
Dobra, mam inną tarczę. Tak widzę.
Dobra.
Dobra, no płyń już.
Płynę, płynę.
Już wiem, już się pochwaliłeś, już wiemy wszyscy. O, mam klucz, a ty nie. Też masz.
Też mam. Ja mam sto osiemdziesiąt jeden tysięcy.
No właśnie mówię, że ty masz. Pierwszy raz na tej wyspie będę.
Serio? Dobra.
No, ma, <laughs> dopiero sobie trzydziesty level. No, Jezu.
<laughs>
No, no, ja, ja z nim nie wytrzymam długo, nie?
Dobra. O, drzewo! Wiesz, co zrobimy?
Tak. Płyniemy w to i się nic nie stanie, bo ma kolizje kilometrowe.
Zaparkowane. Cicho.
A. Chłopie, z tym... Ej, musimy z tym w nocy chodzić, żeby się widzieć z daleka.
Suma do wody daje.
Musimy z takimi itemami chodzić.
Żeby przeżył.
Hopie, jaka muza tu jest. A, ty nie słyszysz.
Ja nie mam muzyki.
No tak. No.
Jeszcze prawa autorskie będą.
Gdzie jest ten cel?
Mm, tu.
Tu? Nie.
Tu.
A tu, jestem debilem. Ile? siedem trzysta. Ym, łódki nadal sobie nie kupię. Mam trzydzieści dziewięć sześćset, mam trzydzieści. Puga się wystraszyłem, to ten za mną biegnie.
<laughs> Ja łowię pierwszą rybę stąd.
Ona leci, ale... O Jezus Maria. O Jezus Ma...
Mam fajny goliat.
Czemu? A nie, dobra.
A ja mam!
Jezu, to jest, to jest on.
Ej, ogólnie, wiesz co jest lepsze? To jest pierwsza moja ryba.
Ale ma chatę małą. Mhm.
Jeszcze mam odłamek gwiazd.
On chce skakać.
Okej. Co ty chcesz? Arr! Co się stało? Ha, on chce złapać rekiny, aha.
Co ja mam kliknąć, bo mam w trzecim tym. Ja nie wiem, bo są dwie opcje. A nie, bo nie słucham tego.
Ej, ja dopiero skipuję. E, co oferujesz? What's your offer? dwadzieścia ryb trzeba złapać, aby użyć tej przynęty na rekina.
Mhm.
Półpłytki są. Są te półpłytki. Wiemy, gdzie jest jedna.
Co to jest?
O.
To jest give F. Tu, tutaj, tutaj ryby musimy odłożyć. Adrian, co to jest?
No.
Co? O, skrzynka.
Ja już pierwszą mam.
Co w niej?
Dobra, chodź łowić ryby stąd. Dobra, złowimy dwadzieścia ryb i się zobaczymy za chwilę. Okej. Mm, już mam...
Trochę większa. Dobra, dawaj. Dawaj.
Ile? Piotrek, pokaż tą swoją rybę.
Co? Czekaj, tą wyłowię. Kobie?
Tak, kobie, kobie.
Dobra, to jestem rybą.
Huge. To jest huge. Co masz?
Czekaj, bo nie widzę. Ja mam large. Ona jest taka mała, czy mi się nie załadowała?
To jest taka jak twoja. A ja mam huge'a. Dobra, wkładamy jej do beczki.
A.
Jeszcze pięć. Te pięć ostatnich. Ej, one się wypełniają, dopiero to zauważyłem. W sumie wziąłem ich od razu czternaście do beczki.
No.
Trzy, cztery. O, jest coś fajnego.
Ja nie wiem, ile mam.
Legenda?
Ja jeszcze czternaście, Matko Boska.
Eee, a nie. Dostałem znowu tego afrykańskiego.
Jezu, jaki długi, jaki ten ma dupsko, jaki. Idę stąd, bo tu się nie da łowić. Idę na to.
I zostały trzy ryby. O, i coś znowu chyba afrykańskiego. Eee, tak, tym razem mały.
<laughs> Skąd wiesz, bo ciągnie mocno?
No, to jest epic.
No. Ja pierdzielę.
Od razu wiem, jak jest coś dobrego, to patrząc na tą kreskę, jak się przesuwa.
Jaki syf amułowy.
Dobra, złowiłem wszystko. Teraz muszę z nim pogadać.
Ja jeszcze nie.
Co w tym czasie zrobię indeks, jak to łowisz? To jest Shadow Island? Nie, to jest Ancient Shores. Okej, to jest jakaś dziwna, to jest chyba pirania. To nawet nie wiem. Znowu jakieś takie. Crystal Skull Rod. Instant Value plus dziesięć można. Mhm. A jak to wygląda z faraonem? To mam dwadzieścia dwa na siedemdziesiąt. Ohu.
Jedna ryba.
Ej, dobra.
Ej, Adrian, ja mam pomysła.
Co?
Wyłowię rybę z tej beczki.
Ej, wiesz co lepiej? Jak zrobię na full Faraon Dunes, to dostanę U F O.
Nie da się. Co?
pięć tysięcy H P, sto pięćdziesiąt na godzinę. Mogę z jednej ryby dostać dwie? Double catch chance. Chyba że jak będę łowił.
Eee, patrz.
Co?
Dropłem teraz coś.
O, to jest ta epicka.
Ech, dobra.
Dobra. Masz? To gadamy z nim.
Ech. Co ja mam mu powiedzieć? A, tylko to. Sztangę dostałem.
Ej, no ja też.
No. Na chuj mi ta sztanga. Czy co ja mam sens zrobić?
Goliath Dumbbell.
Ej, może to będzie drogie.
Use Goliath. Activate. Aha! Te płytki musimy aktywować. Bo ja wiem, gdzie jest ta jedna.
Tym? A, dobra. To ja też wiem, gdzie jest jedna i idę do niej.
Ej, mam drugą, mam drugą.
No to idź do tej, ja idę do tamtej.
Aktywowałem jedną.
Tam na górce.
Ale wiesz, że każdy musi swoje. To nie jest wspólny quest.
A, a, dobra, nieważne.
Wtedy się otworzą któreś z tych drzwi.
Ym,
Nie wiadomo, gdzie jest ta jedna. Mamy dwie.
to jest quest?
Cię zacina. <laughs> Nie wiem, czy to będzie na nagraniu słychać, ale tak go zacina. Jestem w złym miejscu. You are near the objective find in this area. Jestem blisko. Tego jednego nie wiadomo, gdzie jest. Haj, tu mi się podświetliło już różowe. Jestem blisko. No ja wiem, że jestem blisko.
Jaskinię jakąś znalazłem.
U mnie tu ty biegasz w miejscu.
A, dobra.
Ha! Ziom, namierzanie do tego?
Okej.
O, wiem, gdzie jest ostatnia. Na mapie się w ogóle wyświetla.
Gdzie?
Masz kółko kliknięte?
Tak.
No nie masz takiej żółtej tej? Żółtego kwadratu? Na mapie jest nawet żółte kółko. To jest gdzieś tam. To to widać?
Kółko żółte. Nie. Dalej biegam w miejscu?
Nie, już cię widzę. To jest gdzieś tu. To jest na drzewie?
O, mam. Kolejny mam.
To mi akurat tego brakuje, gdzie ty jesteś.
O, to tu jest. Ty, a gdzie jest to jedno jeszcze? Nie kwad... Gdzie jest trójkąt?
Gdzie ty znalazłeś to?
Tu na górce.
Tu? A, to ja to mam. Gdzie jest to?
No to, a gdzie jest trójkąt?
Chwila. Trójkąt prowadzi mnie gdzieś tam. I że niby tutaj. Pod? W roślinie? Nie ma. Kurde. Gdzie on jest? W drzewie? Mam, znalazłem, chodź do mnie. Na razie nie staję na to. Jestem przy plaży, na plaży jestem.
No, idę. Widzę cię.
O, dawaj. I hop.
O.
O! Otworzyło się.
Dobra, o, drzwi się otwierają.
Białe są. A, i teraz mamy tam iść.
No tak.
To ja wiem, gdzie to jest.
Ja też wiem. Hmm, tylko muszę sobie tu poprawić.
Co z tą lawą będzie? Z tymi drzwiami. Prawidłowe tu są.
Nie wiem. Może też jakiś klucz czy coś jest potrzebne.
Albo trzeba będzie wejść tu i tam będzie się na przykład wychodzić.
Może też jakiś boss.
Jak się zakręci lawę.
Nie, no wątpię.
Mi się mapa nie załadowała i widziałem coś. Aha! Okej, pod tym jest jakieś przejście.
Poczekaj na mnie, bo ja się buduję jeszcze.
Puzzle! O kurde.
O, tutaj. Nie gadaj. No to się pobawimy.
Gdzie my mamy znaleźć? Chwila, tu jest niebieskie, jest białe, zielone, niebieskie, białe, zielone.
Co to jest?
Tu pod tym jest wejście. Co my mamy znaleźć? A tu coś jest. O ja!
Gdzie ty jakieś kolory masz?
Na tym środkowym. Chodź tu.
A no dobra. Tu idę.
Musimy znaleźć płytki. O ja.
O nie.
Okej, trzeba poprawnie nacisnąć na nie. Jedno otwiera. Skąd my mamy wiedzieć, jakie jest poprawne?
Ale jedna kombinacja, czy jedna jedna płytka?
Nie wiem. Stanąłem na to i nic się nie stało. Co? Enter.
Czerwony mi się wyświetlił.
Complete the puzzle. To jest czerwone. Aha, chyba wiem, o co chodzi. Będą kolory pokazane.
Mam tu zielony, tu, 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 na rogu. Tu jest zielony.
Będzie tak samo? Ja tu mam.
I chodź do tego. A, no to tutaj, no na tym rogu.
Tu.
I co?
Tu.
I co?
Właśnie trzeba kilka, trzeba wszystkie. Tylko nie wiem, czy trzeba zawsze tam klikać?
Trzeba za każdym razem klikać, nie?
Trzeba. Trzeba.
Cyk. Cyk.
Nie.
Cyk. O, mam, mam. Kolejny jest tu. Ten?
To ja nie mam tak samo.
Mam. Mam trzy pod rząd.
O, ja mam.
Nie wiem, idę ten, strzelam. Mam. Idę ten?
Nie.
Mam.
Co? To poczekaj na mnie.
Idę tu. Nie, kurde, nie. Kurde.
Cyk. I teraz ten. Nie.
Cyk.
O ja, dobra, widzimy się, jak to zrobimy.
Cyk.
Okej, jest cięcie.
Cyk.
To jest trochę ciężkie.
Chodź, ja ci powiem. Ja ci powiem, chodź.
Ale my nie mamy tak samo.
Chodź. A.
Bo ja na przykład nie mam tam, gdzie ty.
O kurde.
O ja.
Będzie teraz było tu.
Dobra, mam dwie opcje.
Aha.
Tu.
Kurde, będziemy biegać teraz godzinami. Cyk, cyk, cyk,
Tu. I teraz pytanie to?
cyk,
Nie. Czyli jedno,
cyk, cyk.
drugie,
Kurde!
trzecie.
Adrian!
To nie.
I siedem puzzle mi chyba zostało.
Czwarte źle. Ja mam tu dwa przy sobie. To jest pierwsze moje. Tam mam drugie, gdzie ty idziesz.
Jak nie? Aha, dobra.
Tu mam trzecie.
Kurde. I ciężkie to.
Czwarte. Nie.
Mamy takie cztery zrobić z tym, to jest porażka.
Dobra, będę wiedział. Trzeba wszystkie. Tu.
Tylko jeden mi został. Czyli ten. No jak nie? Nie, to ja już nie wiem. Co ja klikałem, co nie.
Nie, a ja to robiłem w sumie.
Cyk, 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 cyk.
Dobra, mi zostało jedno.
Ja mam trzy opcje. Dobra, idę na to, co będzie? Tak jest.
Stój. Nie wchodź nigdzie.
Czekaj.
Dobra, idę. Trudno, idę tu.
Mam!
Kurde!
Mam ta, ta, tam, tam, teraz tu.
Ale, ale ja już wiem, jak to zrobić. Dobra, ja już wiem, ja już wiem. Ale mamy inaczej.
Nie.
No to ja wiem już, dobra. Nie mów, nie mów mi, nie mów mi, bo mi się będzie już całkowicie pierdoliło.
Ale my mamy inaczej, czego ty nie rozumiesz?
Bo ja cię słyszę z trzykrotnym opóźnieniem. Ale słyszę cię, kurwa, z trzykrotnym tym opóźnieniem.
Ja mam tu na ukos dosłownie.
Za który to był, kurwa. Ten. I ten.
Dobra, mam dwie opcje.
Cyk. I teraz to. Mam, skończyłem.
Stój.
Zrobiłem.
Ja mam tam dwa i tu dwa.
Ja nigdzie nie idę do tego.
To które? Te. Tak? Mam trzy opcje. Dobra. Pamiętaj, że tu mam.
No.
Teraz. Tu nie. Dobra. Czyli cyk. Stań na tej płytce, której ci mówiłem lepiej. Cyk. To ja muszę raz tu, raz tam. Cyk. Cyk. Dobra, i teraz nie wiem. Która lewa czy prawa?
Prawa. Nie, lewa, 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 lewa.
No to teraz za późno.
No to chuj.
Ale wiem już na sto procent jaka będzie.
No i luz.
Teraz będę miał pięćdziesiąt pięćdziesiąt. Mm, czekaj, które?
Mm.
Teraz T. T. Tu lewa. I które?
I lewa, i prawa, i kończysz to.
To?
Lewa. Lewa, lewa.
Ale to już mam.
Lewe.
Tu i tam na ukos jeszcze. Dobra, tu.
A.
Mam, dobra. Zrobiłem. Tu ostatnie.
Dobra.
Jest. Kascenka. O, zdjęło się.
Dobra. I dawaj. I E. Klikłem E.
Okej, czy na pewno się nagrywa? Nagrywa się. Uff.
<gasps> Specjalne łowienie ryb.
szesnasta minuta. Co?
Drzwi się otw... Adrian, będą legendarne ryby.
Special Fishing Area. Uuu, specy- na za godzinę się zamknie. W godzinę łowienia będzie.
Gdzie jest, gdzie jest wyjście? Dawaj, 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 szybko! Każda minuta nie może się zmarnować.
Gdzie to się otworzyło? A tam!
Dawaj mi to, dawaj mi to.
To się tam otworzyło, w tym pokoju tu.
Mm, no tak, tak. Tak.
O, tu właśnie.
Jestem. Uwaga, nie pierwsza ryba, chopie, mityczna ryba, chopie, mityczny rainbow, nie?
Huge.
Dena.
Midas jeszcze. Dobra, pierwsza. O, jest coś dobrego.
Nie, nie.
Patrz!
O Jezu.
Akantoid.
To mam to samo.
Aha.
Mam to samo.
sto kilo. Ja połowimy sobie kilka.
U mnie dziewięćdziesiąt osiem.
Zrobię timelapsa nawet z łowienia, ale to w innym odcinku. Żeby to za długo nie wpadło. O, mam baby jeszcze.
Łowimy fuleku.
Ale będzie łowienie.
O, to samo.
Małe.
Ja mam large. O Jezu, jakie bydle. O Jezu, jakie to jest ogromne.
Jest małe. Potrzymaj go chwilę. Dobra, ym, jest duże. A ja mam coś takiego. A jak ja to trzymam dziwnie.
O Jezu, to jest...
W ręce mi się to mieści.
No, dobrze.
O, widziałem coś masz dziwnego.
<gasps> Patrz, co ja mam. To jest jakaś glizda. Co to? To ma cztery, trzy oczy.
Co?
Matko boska, jakaś...
Trzy, o kurde.
Boże, to ma trzy oczy.
Jak to się nazywa?
Ym, nie wiem, jak to się przeczytać. Astrapis. Nie wiem, Astrapis jakiś, nie wiem.
Trap. Akantrodi. Jak daleko rzucił. Ej, nie ma tu żadnej tej ukrytej. W ogóle gdzie to jest?
Co ukrytej?
Trzeba znaleźć, gdzie tu się wchodzi, bo na pewno nie będzie się tu... Chociaż Astraspis. Jeszcze. No tu co? No i tędy się nie da wejść. Tu są jeszcze jakieś drzwi.
<gasps>
Aha, tu się te drzwi otworzyły prawdopodobnie.
Mam z D N A białym.
A nie, tu się nie da wejść. Tu odpycha coś. Pokaż. Gdzie ty jesteś?
Czekaj. Gdzie to jest? O, tu jest, dobra, mam.
Uuu, jakie ładne. Ja mam jakieś słabe. O, mam large'a.
Ja też mam.
Nie, serio, to duże.
O Jezu.
Ale dobra. To było tyle z tego odcinka.
Ja bym tam na dach wlazł.
Następny to będzie timelapse z łowienia w tym miejscu, bo mamy aż godzinę na to. Więc godzinny timelapse. Nie wiem, ile on w końcu będzie miał. No i co, to by było na tyle i widzimy się już w kolejnym. Hej!
Nawet człowieku bez...